Wyśmienity rubel z mennicy warszawskiej, rocznik tysiąc osiemset czterdziesty drugi. Proszę Państwa, moneta jest genialna. Zachwyciła mnie w pierwszej chwili, gdy ją ujrzałem, i zachwyca do teraz. Być może wymaga krótkiego wstępu sama jej historia i pochodzenie, gdyż jest to moneta od wytrawnego zbieracza, będącego aktywnie numizmatycznym już w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku, który zbierał, zbierał, zbierał monety. Zbierał głównie monety dziewiętnastego, dwudziestego wieku i naprawdę przez te lata udało mu się zgromadzić wyśmienitą kolekcję. W obecnym wieku jest to osoba, która już raczej działa aktywnie na rynku numizmatycznym tylko w jedną stronę, to znaczy od czasu do czasu coś wyjmuje ze swojego zbioru, zasilając domowy budżet i do, zapewniając sobie tym sposobem dodatek do emerytury. Mieliśmy już kilkakrotnie od tej osoby naprawdę fajne monety. Natomiast gdy kilka miesięcy temu pojechałem po następne monety, które ewentualnie moglibyśmy pozyskać na aukcję, zobaczyłem wśród monet pokazywanych przez kolekcjonera właśnie tego rubla. Nie był on przeznaczony do, do sprzedaży, właściwie nawet nie rozważał go, powiedział, ma do niego olbrzymi sentyment i opowiedział historię, że w latach siedemdziesiątych udało mu się kupić kolekcję rubli, taką, której nawet się nie spodziewał, że, że kiedykolwiek mógłby kupić. Monety, dużo wspaniałych, wyśmienitych monet. Owszem, jak to z kolekcjonerstwem bywa, nie udało się tych wszystkich monet przetrzymać i od razu mieć najwspanialszą kolekcję rubli, natomiast wybrał typologicznie, rocznikowo najładniejsze sztuki i zostawił po prostu je w swoim zbiorze. No, od lat siedemdziesiątych do teraz minęło już prawie czterdzieści lat, więc przez ten czas sukcesywnie te monety się rozpraszały i ubywały z kolekcji niestety e, ówczesnego właściciela. Natomiast kilka ich zostało. I ta to była właśnie najładniejsza z tych najładniejszych, które zostały. Ja nie mogłem się oprzeć po prostu, nie mogłem <laughs> wytrzymać, żeby nie, nie móc pozyskać tej monety. No właściciel, który i tak już powziął decyzję, że i tak rozprasza swój zbiór i po prostu sukcesywnie coś z niego wyjmuje, dał się przekonać, iż taki egzemplarz warto wystawić na licytację, gdyż może naprawdę osiągnąć zdumiewającą kwotę i zachwycić niejedną osobę. Dzięki temu właśnie mamy, proszę Państwa, tą monetę w tej chwili możliwość Państwu zaoferować. Przekazując ją do gradingu, powiem szczerze, liczyliśmy na notę przynajmniej sześćdziesiąt trzy z cichą nadzieją na sześćdziesiąt cztery. Natomiast P C G S krytykowany często, że daje może za lepsze noty niż N G C, wcale do końca tak nie jest. To też jest w dużej mierze często kwestia właśnie szczęścia, A szczególnie wydaje mi się restrykcyjny potrafi być właśnie przy monetach rosyjskich, gdzie jednak stan zachowania zdecydowanie przekłada się na, na, na wartości tych monet, więc są tutaj dość asekuracyjni przy dawaniu ocen wysokich. No, ta moneta jest genialna. To jest moneta absolutnie nieobiegowa, proszę Państwa, z pięknym, naturalnym kwiatem stempla i meszkiem menniczym zachowanym na całej powierzchni, zarówno awersu, jak i rewersu. Wyśmienita satynowa powierzchnia. Świetny relief, drobne może spłaszczenia gdzieniegdzie na wyższych elementach, <clears throat> ale bardzo nieznaczne. Bardziej można też część ich przypisać może jakości bicia niż, niż jakimiś wadami nabytymi. Troszeczkę drobnych kresek, rysek gdzieniegdzie, ale już zobaczcie, to są naprawdę znikome ryski na, na, na samej powierzchni lustra, nie, nie wchodzące w głąb metalu, nie uszkadzające tej monety. No, moneta jest tak wyśmienita, że ja lepszego egzemplarza rubla z tego okresu nie widziałem. Idealna dla zbiorów polskich, gdyż mennica warszawska. Coś pięknego. Proszę jeszcze chwileczkę popatrzeć. Nie wiem, czy uda się to wszystko ładnie tutaj pokazać w, w świetle, które teraz jest dość mieszane, bo za oknem nam tutaj dość mocno przebija słońce. W, wewnątrz mamy sztuczne oświetlenie. Także te kolory, ja przynajmniej patrząc przez obiektyw kamery nie jestem zadowolony z tego, co widzę, ale generalnie udaje się jednak uchwycić i piękność lustra, i piękność detalu. Kolor ucieka nam w zielony, przynajmniej na swoim monitorze tak to widzę, ale moneta w naturze piękna, jasna, bielutka, cudowna. Polecamy zdecydowanie. Coś pięknego.